Co ja tutaj robię? Po co to robię? Psuję opony. Dlaczego je psuję? To już Wam zdradzam, dlaczego ścinałem tutaj piny i opowiem Wam kilka ciekawostek związanych z oponami do modeli zdalnie sterowanych, takich wyścigowych. Moi drodzy, to ścinanie tutaj tych zewnętrznych pinów było poniekąd związane z takim miejscem jak tutaj, czyli nasz tor offroadowy na wykładzinie, na Werze w Łodzi. Posłuchajcie, tory offroadowe w ogóle mają różne nawierzchnie. Tu mamy wykładzinę. Ostatnio też mieliśmy wykładzinę trochę pomieszane z śliskim, bo były takie płyty specjalne wyłożone troszeczkę na zakręcie. Mamy tory na przykład zewnętrzne, gliniane, które no są, no różną mają przyczepność. Mogą być tory astro, tory mieszane, glina z czymś, albo <laughs> są też tory, gdzie po prostu się olejem wylewa na przykład glina, one się stają mega twarde i też przyczepne. Posłuchajcie, z torami i z oponami jest taka historia, że albo się szuka tej przyczepności, albo ucieka z przyczepnością. To jest na przykład bardzo przyczepny tor wykładzina, ale nie myślcie sobie, że jest nie wiadomo jak przyczepny. Posłuchajcie, w ogóle wykładziny mogą być różne, w zależności jaki jest stopień na przykład zużycia, tak mogą być przyczepne. Poza tym one też się na przykład nagumowują. Jak mamy tutaj taką daną ścieżkę, tak wszyscy przez pewien czas jeżdżą, to on staje się w pewnym momentach bardziej przyczepny niż w innych. Jak zmienimy ten tak zwany layout, czyli układ toru, to już przez pewien czas jest mniej przyczepny, bo jest na przykład inna ścieżka, chociaż ta wykładzina, trzeba przyznać, że jest przyczepna. No i moi drodzy, tutaj akurat w przypadku tych opon ścinanie brzegów powoduje, że staje się mniej przyczepna. To jest w ogóle opona od Short Course'a i w ogóle Wam powiem bardzo fajną <laughs> historię związaną z takimi oponami. I tutaj mówię, tu jest ścinane akurat, żeby nie rolowało i to jest opona, która jeździ w moim short course'ie 4WD na przodzie. I posłuchajcie, ta opona jeździła w short course'ie 2WD, czyli z napędem na tył, też na przodzie, bo to jest opona przednia. I moi drodzy, ona już przestała w ogóle w short course'ie 2WD trzymać na wierzchni. Po prostu na przykład jechaliście na końcu prostej, on wyjeżdżał, wiadomo też prędkość, ale no nie skręcał. I taka opona przy short course'ie 2WD jest do wywalenia. Zmienia się historia trochę, kiedy taką oponę weźmiemy do short course'a 4WD. No i sobie wyobraźcie, że biorę zryte, łyse opony naprzód i one na przodzie w modelu, który ma napęd na 4 kapcie, kapcie mają taką przyczepność, że zaczyna go rolować. I to właśnie jest fajnie, że Opony na przykład z 2WD, ja mam akurat też short course 2WD i 4WD, dajecie na przód i jeszcze musicie kombinować przy oponie, która w ogóle w 2WD już nie trzyma, nic, do wywalenia. Kombinować, żeby ona straciła przyczepność przy 4WD i praktycznie tak mam ze wszystkimi oponami, bo opony też mają różne bieżniki, różne twardości i czy to są takie na przykład z kosteczką jakąś, czy z inną kosteczką, czy na przykład z pinami, to trzeba ścinać. Na przykład pójdę wam, chodźcie pokażę opony na tył przeważnie w short course'ach. Używa się opony z pinami, znaczy najczęściej u nas w Polsce, tak, tam stoi mój short course 4WD. Posłuchajcie, to jest opona z pinami i ta opona jak pojeździ na tyle, to można dać ją jak się zużyje na przód. Na tył dajemy nową, a tą dajemy na przód. Tylko co jeszcze przy okazji robimy? Moi drodzy, na przykład, o, robimy to co tutaj, ścinamy zewnętrzne piny. To już jest opona, która w ogóle na tyle nie trzyma. Ścinamy w zależności 1, 2 do 3 rządków, to wszystko jest na zasadzie prób i błędów. I jeszcze zobaczcie, jest posmarowana klejem. Ona jest posmarowana klejem, tak samo tamta opona, co ścinałem piny, też jest posmarowana klejem. Znaczy cyjanoakrylem, tak? Super glue też można, żeby ona miała dodatkowy poślizg, bo jakbym nie posmarował tym klejem, to jeszcze potrafi rolować. Ona też się w ogóle staje tutaj sztywniejsza, bardziej śliska. Więc moi drodzy, w ogóle w wielu modelach na wykładzinie stosuje się na przykład taki zabieg, że na przykład ścina się piny, smaruje klejem. Ja się często śmieję, że kupujemy nowe opony po to, żeby je zaraz zepsuć. Ale no niestety jest taka charakterystyka, ale powiedzmy na tym torze może się wszystko trzymać, aż będzie normalnie rolowało. Ale pójdziemy na jakieś inne zawody, na inny tor, będzie trochę inna wykładzina, jakieś warunki i się okaże, że to, co robiliśmy na przykład u nas na torze, przykładowo w Bagusach 4WD, ludzie często 4WD, nawet 2WD ścinają zewnętrzne, na tylnych oponach, zewnętrzne piny, żeby nie rolowało, to się okaże, że pojedziecie na inny tor, w inną część Polski i nagle się okazuje, że się ślizga na tych oponach, więc to wszystko no jest zabawa. Posłuchajcie, jest zabawa, ale w tej zabawie jest mega fun. Także chyba wam powiedziałem, dlaczego ścinałem opony. Chyba powiedziałem w tym filmie. A poza tym jeszcze a propos gliny. Posłuchajcie, na glinie z kolei, jak się jeździ, albo na innych nawierzchniach też, to się szuka przyczepności. Ja wam powiem jeszcze fajną jedną historię. Mam takie opony, ja się ostatnio na ostatnich jednych zawodach mega wkurzyłem, bo kolega zrobił właśnie ten śliski taki fragment, był takie płyty wyłożone. I ja miałem opony, które bardzo fajnie trzymają, ale te opony na tym śliskim to po prostu były nie do ujechania. To jest po prostu tragedia. Tam nawet jak się człowiek zatrzymał, to myślał, że go <laughs> by się dmuchnęło, by obróciło.
Ale posłuchajcie, kiedy się te opony trochę przytarły, zdarły się, już trochę na nich pojeździłem, to z kolei one zaczynały tak trzymać na tym śliskim, że aż jak po tym jechały, to było słychać taką gumę ścieraną, jak trochę ślikami się zrobiły, co na tych drugich oponach takich spinami, co się jeździ, to tego nie było. Także mówię, no jest cała zabawa, czasami z oponami, z doborem miękkości, twardości bieżników. Powiedzmy, że jak my jeździmy tutaj na dywanie, to jest trochę mniej różnego rodzaju bieżników, które wykorzystujemy, ale w ogóle cała bajka to się zaczyna na przykład na offroadzie, na glinie. Tam mamy tyle bieżników różnych do wykorzystania, miękkości, bo tory gliniane są troszeczkę inne. Tu akurat z tym jest z wykładziną troszeczkę łatwiej, bo mniej więcej wszyscy jeżdżą na tych samych oponach, nie ma ich jakiegoś takiego rodzaju ilości, żeby nie wiadomo co trzeba było wybrać i mieć z tego powodu ból głowy. Na glinie jest trochę większy ból głowy, a potem jeszcze trzeba szukać przyczepności, bo sama wiecie, glina jest luźniejsza i tam szukamy przyczepności i mamy następne, jak to się mówi, <laughs> ból tyłka. Dobra, mam nadzieję, że w tym trochę przygłupim chciałem powiedzieć, może i przygłupi film, <laughs> przydługim filmie trochę wam opowiedziałem o oponach z naszego pięknego toru, z którego niestety musimy się wekslować. Kończy się nasza przygoda tutaj z Werą na ten czas, z tego pięknego toru. Chłopaki tu mega, mega dużo roboty włożyli. Ja troszeczkę też, ale w porównaniu z nimi to prawie nic, więc dla nich gratki. Także co? Trzymajcie się, sayonara robaczki.